Piąty odcinek otwieram zestawem Dominika, który jak sam napisał w mailu, chciał spróbować w życiu czegoś innego. Mam tu na myśli upodobania procesorowe i graficzne z wytwórni Intela i Nvidia na propozycję AMD. Jego zestaw tworzy m.in. Ryzen 5 2600 i RX 590. Pamięć operacyjna to już elegancko wyglądające moduły G-Skilla z serii Trident Z o zegarze 3000 MHz, a zasilaczem jest porządna jednostka Be Quieta. Nie zabrakło SSD-ka na SAcie i w miarę przewiewnej obudowy SPC. Prawdę mówiąc, nie mam zbyt wielu zarzutów do tej konfiguracji. Co prawda mogłeś wybrać lepszą kartę jak GTX 1660 Ti, ale rozumiem Twój tok myślenia. Wygląd zestawu nie robi szału, ale przynajmniej kable są jako tako poukładane. Wydajność cena 3 na 5 to nie jest i nie była najmocniejsza konfiguracja w swojej cenie. Wygląd 2 na 5. RGB jest, ale zbyt rażące. Innowacyjność 1 na 5. Tego chyba nie muszę specjalnie wyjaśniać. Kacper to przykład osoby szukającej najlepszych okazji na zakup sprzętu komputerowego. Jego konfiguracja łączy Ryzena 5 2600X z RTX 2080 Ti, płytą główną na chipsecie X470, 16GB pamięcią operacyjną z zegarem 3000 MHz, dyskiem M2 od Adaty czy ciekawą obudową NZXT oraz, uwaga, wysokiej jakości zasilaczem EVGA. Doceniam fakt polowania na okazję. Jeśli wierzyć Twoim słowom, to za RAM w ciężkich czasach zapłaciłeś 550 zł. Nowy dysk kosztował Cię dobrych kilka miesięcy temu 315 zł, zasilacz jedyne 200. Wow, co za okazja. A RTX i to uwaga 2080 Ti zaledwie 3850 zł. Tak, zgodnie z Twoją prośbą zachęcam wszystkich do polowania na niskie ceny komponentów komputerowych. W mailu zaznaczyłeś, że jest to komputer kupiony z myślą o testowaniu procesorów. W takim razie rozumiem, skąd wybór Ti do Ryzena. Pamiętaj jednak, że w tej serii oceniam komputer w całokształcie i ciężko mi rozbić ocenę na tak bardzo szczegółowe kryteria. Fajnie, że już wtedy, czyli w lipcu 2019 roku, brałeś poprawkę na ewentualną modernizację sprzętu o nowy CEP. Wydajność cena 4 na 5. Doceniam polowanie na okazję, ale do lepszej oceny brakuje ciekawszego procesora. Ryzen 5 2600X nawet dla 4K może być niekiedy ograniczeniem. Wygląd 3 na 5. Poukładane kable, ciekawa kolorystyka, choć dość kontrowersyjna. Innowacyjność 2 na 5. Punkcik daje za instalację wspornika pod kartą graficzną i próbę okiełznania kolorystyki zestawu. Krzysiek to fan LEDów. Jego zestaw kojarzy mi się z pierwszymi komputerami podświetlanymi katodami. Efekt był bardzo podobny. Jednak najważniejsze jest to, co w nim drzemie, a środek jest arcymocny. To połączenie Intel Core i7 8700K z RTX 2080, 32 GB RAM-em o zegarze 3866 MHz, z chłodzeniem Krakena, dyskiem NVMe Samsunga serii 970 EVO, zasilaczem Corsaira, wreszcie dwoma twardzielami Toshiby oraz obudową Armis AR7 XTG RGB. Komputer służy do grania wielozadaniowości, w tym do obróbki grafiki 3D. Set oceniam bardzo neutralnie. Doceniam fakt przeprowadzenia wysokiego OC. Rozumiem dobór komponentów, nawet tej obudowy za 350 zł do całości wartej grubo ponad 15 tysięcy PLN-ów. Natomiast nie ma tu niczego innowacyjnego. Sam wygląd peceta jest raczej choinkowy, za dużo tu LEDów, aczkolwiek wiem, że niektórych preferencje zmierzają w tę stronę. To tylko moja opinia. Wydajność cena 4 na 5. Dobry sprzęt, podkręcony sprzęt, dobrej jakości. Jest git. Wygląd 2 na 5. Trzymajcie się tam z tymi LEDami. Innowacyjność 2 na 5. Na zachętę za przedłużki. Witam bardzo serdecznie pana Macieja. Komputer zatytułowałeś, uwaga, cytuję, w oczekiwaniu na Ryzen 3000. To fakt tego, że odczytuję wasze maile z tak wielkim opóźnieniem. Komputer przedstawia połączenie Ryzena 3 2200 z RTX 2060, kupionym okazyjnie za 1200 zł. Do tego dorzucono pamięć Ripjaws na Hynixach zegarem 3200 MHz, chłodzenie Esport Arctica, porządny zasilacz EVGA, no i co interesujące, obudowę Thermaltake'a w formie Cube'a. To Core V21, bardzo podobny do propozycji Silentium PC z serii Alea. Moi drodzy, taka jedna ważna uwaga. Jeśli wiecie, że wasz komputer będzie poddawany modernizacji i to w niedługim czasie, to nie wysyłajcie maila z obecną konfiguracją. To powoduje, że ocena obecnego zestawu nigdy nie będzie was zadowalała. W tym komputerze doceniam fakt polowania na okazje zakupowe, niecodzienne podejście do wyglądu, ale do lepszej oceny zabrakło ujednolicenia jego kolorystyki. Wydajność cena 3,5 na 5. Sensowne chłodzenie, karta z okazji, procesor na przeczekanie, byłaby czwórka z nowym Ryzenem. Wygląd 3 na 5. Coś mnie urzeka w obudowach kubełkowych. Innowacyjność 2 na 5. To właśnie za Cube'a. A teraz on wchodzi cały na biało. Dzień dobry, Marcinie. i7 7800X, 1000W zasilacz, GTX 1080 Ti, mnóstwo komponentów Corsarza, płyta główna z chipsetem X299 w formie Gaming Pro Carbona. Ten zestaw kosztował Cię dobrych kilka tysięcy. Nie rozumiem jednak, dlaczego Twój wybór padł na platformę high-endową, jeśli stać Cię było tylko na procesor 6-rdzeniowy i 12-wątkowy. Jakby tego było mało, sparowałeś pamięci dla Dual Channel, nie wykorzystując czterech kanałów dostępnych dla LGA 2066. Może nie jest to duża ujma, ale dlaczego by z tego nie skorzystać? Wygląd konfiguracji bomba. Backplate z motywem Wiedźmina po prostu wow. Dokup jeszcze wentylatory na top i wszystko będzie cacy. Wydajność cena 2,5 na 5. Wydajnościowo ok, cenowo niekoniecznie. Wygląd 4 na 5. Motyw kolorystyczny dał popis, ale to backplate gwarantuje taką, a nie inną ocenę. Innowacyjność 3 na 5. Backplate, choć nie własnej roboty, to zasługuje na podwójne docenienie.
Mówiłem Wam już, że jestem ogromnym fanem małych komputerów. Michał w takim razie może liczyć na spore fory. Jednak tak na serio, jego zestaw może zrobić spore wrażenie nawet na największych antagonistach. Środek tworzy zdelidowany i podkręcony Intel Core i5 8600K z płytą główną ASRocka w formacie Mini ITX, 16 GB pamięcią operacyjną Trident Z, zasilaczem SFX od Corsarza oraz wersją Mini GTX 1070 produkcji Zotaca. Jednak bez wątpienia największą atrakcją komputera jest jego obudowa, zmodowana przez samego właściciela. Metis od Raijinteca został zmieniony z każdej strony. Michał zdecydował się na zamianę strony mocowania płyty głównej, wyciął otwory wentylacyjne w kształcie heksagonów na przednim i górnym panelu, przemalował ją na szaro, przeniósł zasilacz, a także wywiercił dodatkowe otwory dla dwóch 120 mm wentylatorów. Wydajność cena 3,5 na 5. Biorąc pod uwagę gabaryty komputera, wydajność może cieszyć, ale zestawy SFF zawsze należą do drogich. Wygląd 3,5 na 5. Z oddali zestaw prezentuje się nieprzeciętnie, jego odbiór zakłóca jednak wentylator Noctua i brak customowego okablowania. Innowacyjność 4,5 na 5. Niesamowicie doceniam tak szeroką modyfikację Cube'a. Istna plaga opanowała piąty odcinek PCRanks. Michał jest trzecią osobą, która wspomina o bliskiej modernizacji swojej jednostki. Wprost cudownie. Pytanie tylko, czy jest sens cokolwiek tu zmieniać. Komputer składa się z i5 9600K podkręconego do 4,8 GHz. Płyta jest nieprzeciętnej klasy, to Aorus Z390 Ultra. Pamięć tworzą 32 GB moduły HyperX. Dyskiem systemowym jest Adata SX8200 na M2, zasilaczem Overkill w postaci Corsarza RM1000i, ale jak podkreśla to autor, kupionym na promocji. Reszta komponentów pochodzi od znanej firmy z Niemiec, a mianowicie Be Quiet. Gdyby nie LEDy, to środek nazwalibyśmy klasycznym. Czerń, czerń i jeszcze raz czerń. Wydajność cena 3,5 na 5. Nie widzę niczego złego w połączeniu podkręconej i5 z RTX 2070. Fakty są jednak takie, że zakup troszkę tańszej obudowy zasilacza i chłodzenia mógłby zapewnić Ci upgrade do i7. Wygląd 3 na 5. Klasyka gatunku. Innowacyjność 1 na 5. Nie ma tu niczego innowacyjnego. Patryk to konkretny gość, ma taki komputer, o jakim marzył. Wygląd przypadł mu do gustu, ale zdaję sobie sprawę, że inni mogą mieć na ten temat odmienne zdanie. Szanuję. PC wygląda solidnie, ale nie mówię wcale o jego wyglądzie, a o komponentach. Oskalpowany i podkręcony i7 8700K, GTX 1080 kupiony jeszcze w drugim kwartale 2019 roku za 1800 zł. Co powiecie na płytę Aorusa z dopiskiem Ultra? Dyski też nie wyglądają na słabe. W końcu to Evo Samsunga. Dobrą robotę robi chłodzenie Eisbaera w rozmiarze 420 mm. O temperatury zestawu bym się specjalnie nie martwił, jest to open bench w formie Thermaltake'a Core P5, w dodatku ze zmodowanym Eisbaerem, na którym zainstalowano customowe LC. Osobiście postawiłbym na twarde rurki, z doświadczenia wiem, że przy takiej konfiguracji prezentują się one ciekawiej. Wydajność cena 3,5 na 5 i 7 z GTX 1080 pasują do siebie idealnie, ale umówmy się, reszta sprzętu nie bryluje w kategorii opłacalność. Wygląd 2,5 na 5. W moje gusta nie trafiają naklejki na płycie obudowy, miękkie węże, a i brak szyby z wystającymi uchwytami dość mocno razi. Innowacyjność 2,5 na 5. Na plus oceniam dobór obudowy, instalację LC na procesorze i dobór przedłużek.
Zestawienie wieńczy komputer Sebastiana. Mainstreamowy środek przełamany bądź co bądź wysokiej klasy chłodzeniem procesora i dość intrygującą obudową. Dobór sprzętu jest prawie bezbłędny. Widzę, że wykorzystałeś ze starej jednostki zasilacz Korsarza i twardziela. To była dobra decyzja. Nie podoba mi się natomiast ten cały miszmasz w środku skrzynki. Czerwone przedłużki wyglądałyby fajnie, gdyby dopasować do nich kolor świecenia LEDów. Poza tym dlaczego nie postawiłeś na jednolity wygląd wentylatorów? Z tyłu i z przodu świecą śmigła z ringami, a na podstawie płyty już te oświetlające łopatki. Karta w uchwycie wertykalnym, spoko opcja, ale jak wyglądają jej temperatury? Wydajność cena 4 na 5. W tej kategorii nie mam wiele do zarzucenia Sebastianowi. Wygląd 2,5 na 5. Za duży miszmasz. Kilka drobnych korekt i ten zestaw naprawdę nabierze sensownego wyglądu. Innowacyjność 2,5 na 5. Punkty daję za przedłużki i ujęcie karty w uchwycie wertykalnym. Według mojej punktacji zwycięzcą piątego odcinka pcranks jest Michał ze swoim zestawem w formie Small Form Factor. Serdecznie Ci gratuluję. Natomiast dopiero widzowie zadecydują o przyznaniu nagrody najlepszemu komputerowi. Trzymajcie się i do zobaczenia.